Tym razem wziąłem ze sobą nurka. I nurek jest Orest, a wziąłem ze sobą kolegę Mateusza. Jako że Mateusz nie nurkuje, więc jego zastosowanie, użycie było dosyć ograniczone, to dałem mu inne zajęcie. Powiedziałem, że w razie jakbyśmy wyłowili jakieś niewybuchy, to płacę mu 5 zł od sztuki, jak go odklei od magnesu i nie wybuchnie. Taki do 80 mm kaliber 5 zł, powyżej tego ma dodatek jeszcze 2 zł dodatkowo, jak odklei bez wylatywania w powietrze. Ale póki co niestety nie mieliśmy okazji, żeby Mateusz mógł się wykazać. Także siedzimy sobie, rzucamy, trochę ponurkujemy i zobaczymy, czy coś jeszcze uda nam się z tego bagienka wyłowić.
На недельку до второго я уеду в Комарово, поглядеть отвыкшим глазом на Балтийскую волну, и на море буду разом, кораблем и водолазом, сам себя найду в пучине, если часом затону. На недельку до второго я уеду в Комарово, сам себя найду в пучине, если часом затону. На недельку до второго я уеду в Комарово, где качается на дюнах Шереметьевский баркас, и у вас в карельских
Kopane w pnie, wystaje tylko kawałek.
Weź spróbuj poszarpać, a jak nie, to autem dziabniemy.
скалах на общественных началах, если только захотите, будет
Do czego to się przykleszczyć mogło, że jest takie grube?
To jest coś dziwnego, normalnie jest stałe, tylko taka kawałek metalu jakby dno wystaje.
личный водолаз. На недельку до второго я уеду в Комарово, и у вас в карельских
No to weź pogrzeb trochę, to posprawdzaj. Nie, beczka by się rozerwała.
Co?
Beczka by się rozerwała, by blachę wyrwało.
скалах будет личный водолаз.
No ale zimna woda jest, Boże.
На недельку до второго я уеду в Комарово, на воскресной электричке к вам на краешек земли.
Ty słuchaj, wiesz co? Jak jest to, to gdzieś może być reszta. To jest, jak masz karabin Mausera, to tu idzie lufa i to jest na końcu lufy, to jest szyna na bagnet.
Водолазы ищут клады, только кладов мне не надо. Я за то, чтоб в синем море не тонули корабли.
Ty, to jak jest to, to musi być reszta.
На недельку до второго я уеду в Комарово. Я за то, чтоб в синем море не тонули корабли. На недельку до второго я уеду
Co się gapisz, rzucaj, może druga jest.
Я за то, чтоб в синем море
<laughs> Skrzynka po niemiecka na naboje do MG42 skorodowana. O dziwo zawiasy. Ty, nawet jeszcze trzymają zawiasy, tylko jest pogięta jakaś, kurde, oblazła. Słuchaj, wyrzucili skrzynkę, może jest cała gieta.
M200.